Niech zgadnę. Mieszkasz na Mazowszu. Szczęściarz. Wiesz, że generujemy 22% PKB Polski? Ale wracając, jesteś przedsiębiorcą z sektora MŚP? Twoje koniki to innowacyjność, nowe technologie. Pracujesz w obszarze badań i nauki. Pracujesz w samorządzie. Wiem, jesteś w fundacji, stowarzyszeniu, instytucji kultury. Jesteś z instytucji wspierającej biznes, instytucji ochrony zdrowia. Wdrażasz instrumenty finansowe. Nie udawaj, przecież wiemy, że jesteś przynajmniej w jednej z tych kategorii. Co więcej, chodziły ci kiedyś po głowie, albo chodzą, środki europejskie? Ależ mamy dla ciebie świetną wiadomość. Siadaj wygodnie, opowiemy ci o funduszach europejskich, które można uzyskać w ramach RPO-WM. Dasz wiarę, że w latach 2007-2013 rozdysponowaliśmy ponad 10,5 miliarda złotych? Umiesz sobie wyobrazić taką kasę? To 1,5 promu kosmicznego Endeavour. Co więcej, jeśli należysz do jednej z tych grup z początku filmu, oznacza to, że możesz się starać o dofinansowanie. Piąteczka! <laughs> To od czego zacząć? Wchodzisz na stronę funduszedlamazowsza.eu i zapoznajesz się z zasadami działania programu. Możesz również skorzystać z szeregu szkoleń, w czasie których nauczysz się wszystkiego. No dobra, przesadzamy. Może nie wszystkiego, ale nauczysz się, jak dobrze wypełnić wniosek o dofinansowanie unijne. Będziesz miał także wsparcie konsultanta Punktu Informacyjnego Funduszy Europejskich. A na co możesz uzyskać fundusze? W programie 2014-2020 kasa znajdzie się na wszystko, co nowe i ciekawe. Projekty muszą wspierać nowoczesne rozwiązania w wielu dziedzinach życia. Na ten cel mamy 8,7 miliarda złotych. To więcej niż wynosi roczny budżet San Marino. Cały program dla Mazowsza podzielono na 10 kawałków, a te potem na jeszcze mniejsze, żebyś mógł tam znaleźć coś dla siebie. Wspieranie badań naukowych, rozwoju technologicznego i innowacji. Zwiększenie stopnia wykorzystania technologii informacyjno-komunikacyjnych, tzw. TIK. Wzmacnianie konkurencyjności małych i średnich przedsiębiorstw. Wspieranie przejścia na gospodarkę niskoemisyjną. Poprawa systemu zarządzania ryzykiem, wspieranie efektywności wykorzystywania zasobów, wsparcie w ramach kultury i ochrona środowiska naturalnego, podniesienie jakości życia, promowanie zrównoważonego transportu, wspieranie zatrudnienia i mobilności pracowników, pomoc dla osób wykluczonych i walka z ubóstwem, Oraz inwestowanie w edukację nastawioną na uczenie się przez całe życie. Gdzie możesz dowiedzieć się więcej? Na stronie funduszedlamazowsza.eu oraz w PIFE. Tamtejsi specjaliści do spraw funduszy europejskich udzielą fachowych i merytorycznych odpowiedzi na Twoje pytania w trakcie konsultacji osobistych, telefonicznych i mailowych. Gdzie one się znajdują? Główny punkt informacyjny Funduszy Europejskich mieści się w Warszawie na ulicy Jagiellońskiej 74, a lokalne punkty informacyjne w Siedlcach, Płocku, Ciechanowie, Radomiu i Ostrołęce. Na co powinieneś lub powinnaś zwrócić uwagę, przystępując do programu? Twój projekt musi między innymi być ambitny, ale mieć możliwy do zrealizowania cel, odpowiadać na potrzeby społeczności lokalnej, biznesu, rynku, być realizowany we współpracy z innymi podmiotami, wspierać przejście w kierunku gospodarki niskoemisyjnej, wspierać tworzenie nowych miejsc pracy, a tak przede wszystkim wspierać tak zwane inteligentne specjalizacje, czyli rozwijanie mocnych stron regionu. Na Mazowszu są to wysoka jakość życia, inteligentne systemy zarządzania, bezpieczna żywność oraz nowoczesne usługi dla biznesu. Możliwe, że w Twojej głowie pojawia się pytanie, no tak, ale pewnie będzie masa papierów do wypełnienia. Spokojnie. W nowym programie są uproszczone procedury. Dasz radę. Kiedy możesz się zgłaszać? Pierwsze nabory wniosków o dofinansowanie rozpoczęły się we wrześniu 2015 roku. Konkursy będą ogłaszane sukcesywnie przez cały okres trwania programu. Pamiętaj, z nami zrealizujesz swój cel. Warto spróbować. Możesz tylko zyskać. Działaj, wypełniaj wniosek. Właśnie, wypełnianie wniosku. Pokażemy Ci teraz w skrócie, jak to zrobić przez system MEWA 2.0. Szczegółową instrukcję użytkownika systemu MEWA 2.0 znajdziesz na stronie funduszedlamazowsza.eu. Ale posłuchaj, będziesz potrzebować systemu operacyjnego Windows 7 lub nowszego, przeglądarki Firefox, włączonych ciasteczek, wyłączonego blokowania wyskakujących okienek, aplikacji do otwierania PDF-ów, np. Adobe Acrobat Reader, najnowszej wersji Java oraz podpisu elektronicznego lub profilu zaufanego ePUAP. Gdy to wszystko masz, wchodzisz na stronę mewa2.mazovia.eu i dokonujesz rejestracji. Po wypełnieniu formularza rejestracyjnego dostaniesz maila z linkiem. Musisz w niego kliknąć w celu aktywacji konta. Jesteśmy w domu. Teraz spośród aktywnych naborów wybierasz ten, w którym chcesz uczestniczyć. Po zapoznaniu się z dokumentacją konkursową kliknij w Złóż wniosek, dzięki czemu otworzy się formularz obowiązujący w danym naborze. Nadajesz tytuł swojego projektu, dzięki czemu Twój wniosek zapisze się w menu Moje projekty, tak abyś mógł go w dowolnym momencie edytować. Teraz czeka Cię najwięcej pracy. Uzupełniasz wniosek.
Dzięki czerwonym podświetleniom po lewej widzisz miejsca wypełnione błędnie lub niewypełnione wcale. Kiedy już uzupełnisz wszystkie miejsca, klikasz Zakończ tworzenie wniosku. Teraz podpisujesz wniosek. Masz dwa sposoby do wyboru. Albo podpisz certyfikatem kwalifikowanym, albo przez bezpłatny profil zaufany na platformie ePUAP. Po podpisaniu wniosku klikasz w Szczegóły. Tam znajduje się przycisk Wyślij wniosek. Wszystko, co dotyczy Twojego wniosku, informacje, decyzje, wynik oceny, prośby o poprawę wniosku lub przesłanie załącznika, będzie dostępne w MEW 2.0 w części Projekty, szczegóły konkretnego projektu. Proste, prawda?